Hej, jeżeli trafiłeś w ten film, to pewnie zastanawiasz się, jak najłatwiej odebrać Windowsa dziesięć Pro lub Home. Jeżeli tak, to ten film jest właśnie dla Ciebie. Otrzymałem naprawdę wiele próśb od Was, abym sprawdził, czy strona umożliwiająca pobieranie różnych gier i programów działa, czy nie. Wiadomo, nic nie jest pewne i lepiej dmuchać na zimne. Dlatego właśnie powstał ten film, abyście to wy nie musieli sprawdzać. Okej, a więc przejdźmy do strony. Prezentuje się ona następująco. Mogę powiedzieć, że ogólnie podoba mi się styl graficzny strony, jak i naprawdę na plus zasługuje duża ilość dostępnych gier. Każdy znajdzie coś dla siebie. Dobrze, przejdźmy teraz do Windowsa dziesięć. Możemy go wyszukać poprzez wyszukiwarkę u góry strony lub ręcznie go znaleźć. I jesteśmy na stronie. Jak widać, znajduje się tutaj tytuł programu i ogólny jego opis. Aby przejść dalej, należy kliknąć w czerwony przycisk Pobierz. No i zostaliśmy przekierowani na stronę, z której będziemy mogli pobrać sobie Windowsa dziesięć Pro lub Home. Na rozmiar pliku nie zwracałbym uwagi, ponieważ na ogół pliki, które będziemy pobierać, są skompresowane i rzeczywisty rozmiar poznamy dopiero po ich rozpakowaniu. To klikamy w przycisk Pobierz. Aha, czyli teraz mamy wysłać es em es-a o takiej treści na numer tutaj podany. No to chyba nie pozostaje mi nic innego jak takowego es em esika wysłać, a następnie przepisać kod, jaki otrzymam. No dobrze, kodzik przepisany. To klikamy teraz przycisk Dalej. Weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Niedługo nastąpi przekierowanie na podstronę. Aha, no to czekamy. O, jak widać, zostaliśmy przekierowani. No to teraz musimy kliknąć w Download, aby rozpocząć pobieranie Windowsa dziesięć. To ja już pobieram. Ok, pliki pobrałem i rozpakowałem. Teraz zainstalujmy Windowsa dziesięć. Instalacji tłumaczyć nie będę, ponieważ myślę, że nikt nie powinien mieć z nią problemu. Po prostu kliknij na ikonę instalacji i postępuj według wskazówek instalatora.
Live and fight. We live to die. We live to die. And we're surrounded by the night. We live to die. We are shadows in the neon light.
We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon.
I jak widać, wszystko działa. Świetna strona. Mam nadzieję, że będzie istnieć jak najdłużej. Ta strona to podstawa dla każdej osoby, która chciałaby Windowsa dziesięć po polsku. Wiele wnosi do naszej społeczności, więc podsumowując, strona naprawdę warta uwagi. Co mogę jeszcze dodać? Korzystajcie, póki możecie. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu umieszczę link wraz z informacją, czy sposób działa dalej. Bo wiadomo, nic nie trwa wiecznie, więc wypadałoby dać znać, jeżeli coś się zmieni czy przestanie działać. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronkę, to napisz w komentarzu. Sprawdzę i nagram. Jeżeli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić lajka i suba, to naprawdę pomaga. To ja się teraz z wami żegnam i życzę udanych łowów. Cześć!
We live to die. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon light. We are shadows in the neon. We are